Pierwsza wizyta, teść w Szanghaju. Zaniemówiłem, gdy wszedłem. Zdziwiło mnie, że starszy pan miał długie paznokcie, których nie obcinał. Szybko wziąłem mój nowy, elektryczny pilnik, by go wypróbować. Z takim nastawieniem kupiłem go. Obsługa jest bardzo prosta. Nadaj kształt, wygładź go, a paznokieć jest gotowy. Nie żałuję, że go kupiłem wcześniej. Z powodu akcji fabrycznej zamówiłem kilka. To była naprawdę okazja. Uwaga, drodzy przyjaciele po 50. Czy często macie te zmartwienia? Paznokcie trzeba pielęgnować. Cięcie jest żmudne. Nie wspominając o tym, że można łatwo się skaleczyć. Nie chcesz, żeby twoje dzieci upadły i były bezradne. Ten pilnik nie tnie mocno jak zwykłe cążki, ale powoli szlifuje paznokcie wzdłuż wysokoobrotowych wałków ze stopu. Wystarczy tylko wziąć paznokieć kilka razy, prowadzić wzdłuż głowicy tnącej, a nawet codzienne kształty paznokci stają się proste. Dodatkowo zakrzywione ostrze jest bardzo bezpieczne. Ważne jest, że pojemnik zbierający resztki paznokci z tyłu, po użyciu wszystko jest czyste. Wynalazek Roshan B888 Wanda w Kansou. Wow, czy to takie proste? Nic dziwnego, że niektórzy mają okrągłe i gładkie paznokcie. Ludzie, chwileczkę, mam świetną wiadomość. Każdy, kto już go kupił, zazwyczaj kosztuje 299, a w ostatniej ofercie był 199. Tak, kto ogląda ten film dzisiaj, ma naprawdę szczęście. Dziś fabryka zaoferowała nam niesamowitą ofertę. Jeśli poniesiesz tylko koszty wysyłki, dostarczymy prosto do twojego domu. Nawet najgrubsze, najtwardsze paznokcie, delikatne pchnięcie, stają się gładkim, okrągłym torem. Nawet trudne do cięcia paznokcie u stóp. Pociągnięcie, czyste i bez zadziorów. Jest też wysokowydajna głowica do szlifowania i polerowania paznokci. Paznokcie nią przycięte błyszczą i wyglądają dobrze. Ma również pojemnik na resztki paznokci. Resztki paznokci są zasysane. Po użyciu i wszystko jest czyste. Ten łatwy w obsłudze, wielofunkcyjny pilnik do paznokci. Skorzystaj z obecnej promocji i podaruj go rodzicom. Trzeba przyznać, że dzisiejsza technologia jest naprawdę postępowa. Nawet cięcie paznokci może być elektryczne. Po prostu przyłóż palec i zostanie oszlifowane na okrągło i gładko. Oczywiście bez przycinania skóry. Nie możesz się zranić, nawet przy nacisku. Osoby starsze i dzieci mogą go używać. Wyrzuć zwykłe cążki do paznokci do kosza, tną nierówno i odpryski latają dookoła, a ty przypadkowo skaleczasz palce. Elektryczne cążki do paznokci nie mają tych problemów. Z tyłu ma wbudowany pojemnik na odpryski. Tutaj zbierane są resztki paznokci. Jest też małe światełko nocne. Ułatwia cięcie paznokci wieczorem. Bardzo wygodne w podróży. Kto w domu ma starszych ludzi lub dzieci, powinien szybko taki kupić. Spójrz na to. Kilka dni temu powiedziano mi poczekać jeszcze trochę. Czekajcie sekundę, przyjaciele. Już na nic nie czekamy. Już jest wystarczająco tanio. Nie czekamy dłużej. Mówię wam, możecie po prostu kupić go w ciemno. Ten producent chce szturmować rankingi sprzedaży. Spójrzcie sami do koszyka. Ile to kosztuje? Nie uwierzysz. Ciężko mi to uwierzyć. Skorzystajcie z obecnej promocji. Ludzie, spieszcie się. Zobaczcie, to są towary, które spakowaliśmy dziś i wysłaliśmy zapasy. Tak mało zostało, jeśli chcesz, pośpiesz się i kliknij szybko w link pod filmami i zamów jeden teraz.